Książka Czesława Janczewskiego pod tytułem Miś Uszatek. Rozdział Pali się. Był pogodny, słoneczny dzień. Zajączek kicał po łące. Skubał listki koniczyny. Wtem zobaczył nad pagórkiem dym. Dym płynął prosto w górę, kłębił się. Pożar! Przestraszył się zajączek. Pobiegł do misia, który fikał koziołki nad rzeką. Miś przetarł łapkami oczy. Popatrzył na dym. Pali się, zawołał. Hał! Ham, ham! Na ratunek! Szczeknął kruczek, który drzemał nieopodal w trawie. Cała trójka pobiegła na podwórko. Miś nałożył na głowę hełm strażacki Jacka. Kruczek wprzągł się do wózka, a zajączek na wózku postawił wiaderko z wodą. Kukuryku, zatrąbił kogucik. Straż ogniowa popędziła na ratunek. Wózek wtoczył się na górkę. Patrzą dzielni strażacy, a tam na trawie siedzi dziadek Walenty, opowiada bajkę Jackowi i Zosi. Z dziadkowej fajki buchają gęste kłęby dymu. Koniec.